Witam ponownie. Myślałem, że ta paczka dotrze w poniedziałek, ale jednak dotarła dzisiaj. Szkoda tylko, że za jednym razem mi nie dostarczy tych dwóch paczek, ale dostał je osobno. To jest... To jest taka kamerka. Postanowiłem sobie zainstalować ją w dużym pokoju, tam gdzie mam kanarka. Ale mała ta kamerka jest. Malutka. Do niej coś więcej jest dołożone. Aha, jest jeszcze zasilacz. A, jest y, montaż, można ją zamontować na ścianie. To są kołeczki jakieś tam byle jakie i wkręty. Jest kabelek, ale mały. A, jest jeszcze element montażowy. A, tu jest. Już wiem, o co chodzi. A, już wiem, o co chodzi. Można zamontować ją na, na ścianie. Malutka ta kamerka. Tutaj jest Tuya, aplikacja do jej obsługi. Powinien mieć jakiś chyba kod kreskowy, mi się wydaje. Gdzie ona? O, tu jest ten kod kreskowy. Install app. I tutaj jest chyba to. Chyba to jest to do tej kamerki, ten kod. Q R kod, przepraszam, nie kreskowy, tylko Q R, Q R kod tutaj. Do niej. To już nie jest, nie po, po, nie po polsku to jest. To jest opis, jak ją montować. Właśnie zobaczymy, czy zadziała. Znacznie mniejsza od tej, ta jest taka duża. Tylko szkoda, że taki krótki kabelek, ale trudno. No. Dwie rzeczy dzisiaj dostałem. A, tu jeszcze jest wejście na kartę. Dobra, tu się podłącza. Wyłączam jeszcze starego typu, nie? U S B. Mini U S B. To zadziała. Ale coś tu świeci. Coś tu świeci. Tutaj powinna być karta pamięci. Dobra. Z powrotem te elementy.
Camera start.
O, odezwała się. <laughs> Element montażowy. Trzeba to domontować. Na razie to się, na razie to startuje.
Please configure network.
To jeszcze na telefonie zainstalować. Oj, niepotrzebnie to schowałem. To będzie potrzebne. Parowanie chyba. A dziś już powiadomienie miałem, że doręczymy, także okej. Dobra, to jeszcze będzie. O, no nie ma chyba połączenie, ma, tu nie ma akumulatora w środku, tylko połączenie. Dobra, kończymy na razie, bo tu trzeba będzie trochę więcej pracy wykonać, żeby tą kamerę uruchomić.